Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Odcinek z serii dosyć dawno niewidzianej, czyli z serii Didymos. Didymos to seria poświęcona wierze, chrześcijaństwu, religii. Nazywa się Didymos dlatego, że to był przydomek świętego Tomasza Apostoła, którego uważam za swojego patrona, czy obrałem za swojego patrona, najbardziej się z nimi identyfikuję. I stąd taki tytuł. Didymos to dokładnie znaczy bliźniak, po jakiemuś tam, nie wiem, grecku czy aramejsku, nieistotne. Tomasz zwany Didymos. I chciałbym poruszyć tutaj temat jakby związany z wiarą, z chrześcijaństwem, więc jeżeli kogoś takie tematy nie interesują, to nie musi oglądać, żeby się nie denerwować. Słuchajcie, wracam właśnie z porannej mszy świętej. No i muszę wam powiedzieć, że jestem troszkę wkurzony. Tak, jestem pobudzony, jestem striggerowany, uruchomiony, bo było bardzo mało ludzi. I nie chodzi tutaj o żadne ograniczenia pandemiczne i tak dalej. Tak samo by było, jakby nie było żadnych ograniczeń pandemicznych. Było mniej więcej tyle samo ludzi, co w najzwyklejszy dzień w tygodniu, nie? Tam gdzieś w listopadzie, czy w, no nie wiem, w lipcu, czy w jakikolwiek inny dzień byście wzięli wtorek, to dokładnie tyle było ludzi, nie? A powinno być dużo więcej. Powinno być dużo więcej. Dlaczego? Słuchajcie, jest takie powiedzonko, które króluje mniej więcej już tak zaczyna się pojawiać gdzieś po południu w poniedziałek wielkanocny, czyli święta, święta i po świętach. Nie, nieprawda. Święta Wielkiej Nocy trwają 8 dni. Jest to tak zwana oktawa świąt Wielkiej Nocy, czy oktawa Wielkiej Nocy. I teoretycznie Kościół, czytania, liturgia to odzwierciedla, ale u wiernych, u księży ja tego nie widzę. To jest załamujące, to mnie załamuje. Słuchajcie, odczytują w niedzielę, czyli w Wielkanoc, ogłoszenia parafialne i mówią coś takiego. W związku z oktawą Wielkiej Nocy w piątek nie obowiązuje post od mięsa. Mój Boże. Nie o to chodzi. To nie jest ważne. Właśnie odwrotnie. To pokazuje, jak bardzo Optyka wiary, księży, wiernych jest skupiona na postach, zakazach. Czytam artykuł, czy mignął mi artykuł na Deonie, na Facebooku, czy w poniedziałek wielkanocny jest obowiązek uczestniczyć we mszy świętej? No nie, no ludzie, to jest załamka, to jest wulgaryzowanie wiary, to jest po prostu coś, to jest grzech. To jest normalnie grzech, takie podejście. Słuchajcie, święto Wielkiej Nocy to jest największe święto w chrześcijaństwie. Żaden katolik nie powinien mieć żadnych wątpliwości, które święto jest ważniejsze, Wielkanoc czy Boże Narodzenie. W Boże Narodzenie świąteczny jest tylko jeden dzień. Drugi dzień to już jest zwykły dzień, oczywiście jeszcze w okresie Bożego Narodzenia, ale to jest święto pierwszego męczennika, świętego Szczepana. Natomiast Wielkanoc jest 8 dni. Co prawda ósmy dzień to już jest Niedziela Miłosierdzia Bożego, ale ona nadal jest w oktawie Wielkiej Nocy. Słuchajcie, 8 dni. 8 to jest tak jakby, jeżeli uznajemy, że poniedziałek wielkanocny to jest drugi dzień świąt, to dzisiaj jest trzeci dzień świąt, jutro będzie czwarty dzień świąt, piąty dzień świąt, szósty dzień świąt, siódmy dzień świąt w sobotę i jeszcze na dodatek następna niedziela też jest w oktawie Wielkiej Nocy. Ale nie ma tego myślenia. Naprawdę, w trakcie pandemii chodziłem do kościoła, widziałem, ilu ludzi przychodzi na drogę krzyżową, która w żaden sposób nie jest ani obowiązkami, nie przychodzą, bo droga krzyżowa. O, trzeba posypywać się tutaj, bić w piersi, nawracać i tak dalej. Ale jak już się ponawracali, ten cały 46-dniowy post się przygotowywali i teraz jest czas świętowania, to ich nie ma. Ludzie już zaczynają od razu, o, święta ten, to już dzisiaj dieta, już ten... Nie ma żadnej diety. Świętowanie. Świętowanie. <laughs> Słuchajcie, któregoś razu czytałem artykuł o tym, jak tam w przeszłości wywalano księży, a właściwie prezbiterów ze stanowisk. No i tam oczywiście było, że tam jak się sprzeniewierzał wierze, no były też takie rzeczy z natury seksualnej, że tak powiem, ale w pierwszych wiekach chrześcijaństwa można było być usuniętym z urzędu, czy tam z tej funkcji, jeżeli ktoś pościł w niedzielę, w święto. Nie wolno było. Jak ktoś odmawiał picia wina w niedzielę i jedzenia mięsa, do widzenia. <laughs> Naprawdę. I teraz, jeżeli ktoś dzisiaj myśli, że o, już po świętach, to już szara rzeczywistość, a wręcz to trzeba wrócić do odchudzania, tego co było przed... Ja nawet, ja nie powiem, ja też miałem takie myśli, <laughs> tak? No, trzeba, kurka, wrócić do reżimu. Nie! Jest 8 dni świętowania. Jest najważniejsze święto w całym roku.
Okres wielkanocny będzie trwał 50 dni. Okres bożonarodzeniowy trwa tam chyba z 2-3 tygodnie. Tylko u nas w Polsce się wyciąga to aż do lutego, że no tradycyjnie, że kolendy. I to jest tak spaczone w tej, niestety ta ludowa pobożność jest niestety tak teologicznie spaczona, że to jest załamujące. Mnie to załamuje. Skupianie się na tym, czy wolno jeść mięso w piątek, czy nie wolno jeść mięsa. Czy jest obowiązek pójść w poniedziałek do kościoła, czy nie ma. To jest wulgaryzowanie wiary. Jeżeli chrześcijanin odczuwa potrzebę, żeby iść na drogę krzyżową w Wielkim Poście, czy tam na jakieś inne nabożeństwo, czy w ogóle chodził częściej do kościoła, no bo nawrócenie i tak dalej, to tym bardziej powinien czuć potrzebę teraz w radości iść do kościoła na mszę w tym tygodniu Wielkiej Nocy. 8 dni trwają święta. Dlaczego tego się nie mówi? Dlaczego księża o tym nie mówią? Dlaczego? Ja nie wiem dlaczego. Może sami w to nie wierzą. A liturgia pokazuje. Jest śpiew hymnu Chwała na wysokości, który jest tylko w święta i w niedzielę. I dzisiaj był. Była sekwencja śpiewana, czyli niech święto radosne paschalnej ofiary i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jest trzeci dzień świąt. Jutro będzie czwarty, potem będzie piąty, szósty, siódmy, ósmy. I o ile jeszcze z tych powodów takich okołoszkolnych się porobiło, że tak naprawdę Boże Narodzenie się rozciąga aż do Sylwestra, nie? To tam ludzie siedzą w domu, nie wiedzą, jaki to jest <laughs> dzień w ogóle i ten. No to Wielkanoc nie. Wielkanoc, no. I jeszcze to o, no trzeba iść do roboty, o ludzie. A niektórzy to już w ogóle myślą, a dobrze, że święta się skończyły, już ile można żreć. Ludzie kochani, już wątroba wysiada, no nie, no dajcie spokój. O. Nie. Dzisiaj świętujemy, jutro świętujemy, pojutrze świętujemy, po pojutrze też, aż do niedzieli. Świętowanie powinno trwać 8 dni, a nawet bym powiedział, że 50. Aż do zesłania Ducha Świętego do Pięćdziesiątnicy. I w takiej radości powinni chrześcijanie, katolicy powinni trwać. A nie trwają. I to mnie boli. I dlatego o tym wam mówię i nagrywam, bo po prostu mnie to uruchomiło. Dlaczego było tak mało dzisiaj ludzi w kościele? A na drogę krzyżową to przychodziło tyle, ile było w limicie, a może i nawet więcej, nie wiem. Dzisiaj było grubo, grubo poniżej limitu. I ja wiem, to nie o to chodzi, że trzeba, że jest obowiązek. Nie. Tylko jaka jest ta nasza wiara, jeżeli my tego nie rozumiemy? Takiej prostej rzeczy.
I nie chodzi o to, że trzeba obowiązkowo, tak? Że trzeba się obżerać. No nie, w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy zrozumieli, że ciągle trwają święta wielkanocne. Tylko o to mi chodzi. Radujmy się. Chrystus zmartwychwstał. I świętujemy to aż do następnej niedzieli. I powinniśmy świętować aż do zesłania Ducha Świętego. I teoretycznie w liturgii, w czytaniach, w całej tej, tych wszystkich formułach, które są wyśpiewywane i tak dalej, to jest obecne. Ale czy to jest obecne w świadomości wiernych, mówię, nawet w świadomości księży? Obawiam się, że niestety nie. Nie widzę tej radości, nie widzę tego świętowania. I to jest naprawdę coś, co powinno nas skłonić do jakiejś refleksji. Dlaczego? Gdzie popełniamy błąd? Także radujmy się, świętujmy, nie odchudzajcie się jeszcze, można jeść, nie obżerać się, nie chlać, nie ten. Świętować, radować się. Nie wiem, dlaczego po świętach Bożego Narodzenia następuje okres karnawału. Znaczy ja wiem dlaczego, bo potem jest post, nie? A dlaczego teraz nie ma takiego świętowania? Ja wiem, bo ten rok jest wyjątkowy, pandemia, o, nie wolno. Ale jakby nie był taki, jakbyśmy się cofnęli 2 lata wstecz, byłoby identyko. Musimy zmienić swoje myślenie. Trzeba się radować, świętować, bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.